W dzisiejszym odcinku omówimy takie tematy jak Julka Żugaj atakuje Bagiego, Tromba o najgorszym okresie w jego życiu i nie tylko, pierwsze spięcia w fazie, influencer ma żal do Friza i Wersow. Kacper Cruz, znany w sieci jako Mudormood, a także jako drag queen, pojawił się ostatnio w podcaście Szczerze Ci Powiem Kai Gołuchowskiej w R M F F M. W rozmowie poruszył między innymi temat sytuacji osób L G B T w Polsce. Ostro skomentował upadek ustawy o związkach partnerskich, która od lat była obiecywana, a ostatecznie ponownie trafiła do kosza. Kacper skrytykował też influencerów z ogromnymi zasięgami, którzy jego zdaniem mają możliwość wywierać realny wpływ, a mimo to unikają wypowiadania się na ważne społecznie tematy. Podkreślił, że w dzisiejszych czasach wszystko jest polityczne, trudno jest zachować pełną neutralność bez jednoczesnego odbierania tego jako bierności. Problem zaczął się jednak wtedy, gdy w swoją argumentację wciągnął Friza i Wersow. Mudormood stwierdził, że skoro para wypuściła szeroko promowany materiał o swoim ślubie, to powinni byli wspomnieć w nim o tym, że mają przywilej, którego osoby L G B T nie mają, ponieważ mogą zawrzeć małżeństwo.
Dlatego irytuję się bardzo, kiedy widzę top of the top influencerów, których głównym zadaniem jest sprzedać produkt, a nie poruszyć takich ważnych y, y, rzeczy.
Mm.
Wyszedł teraz film y, Wersow i Friza o ich weselu. No i jestem pewna na sto jeden procent, że tam w ogóle pół świstka nie było słowa powiedzenia o tym, że fajnie, że my mieliśmy szansę wziąć ślub, bo jesteśmy heteroseksualną parą, ale szkoda i bardzo mi jest przykro, ściskamy was mocno do wszystkich osób nieheteronormatywnych.
Mm.
Wiemy, że kiedyś nadejdzie taki czas, że wy też będziecie mogli spełnić swoje marzenie jak my.
I jak pewnie możecie się domyślać, ta wypowiedź wywołała w komentarzach prawdziwą burzę. Większość odbiorców nie zgodziła się z jego zdaniem, jasno podkreślając, że ślub Friza i Wersow był ich prywatnym wydarzeniem, a od influencerów nie powinno się wymagać, by w tak osobistym momencie doklejali przekaz polityczny czy społeczny. Dla wielu osób oczekiwanie, że para podczas własnego ślubu będzie poruszać temat braku równości małżeńskiej, było po prostu absurdalne i nie na miejscu. Widzowie zauważyli też, że presja, by każda osoba publiczna komentowała sprawy polityczne, niezależnie od kontekstu, zwykle prowadzi tylko do sztuczności, a nie faktycznego zaangażowania. Cała sytuacja pokazała więc jedno: nawet sensowny przekaz można łatwo przykryć kontrowersją, kiedy za mocno próbuje się go doczepić do cudzej narracji. W ostatnim czasie Faza znów znalazła się w centrum afery i to dosłownie chwilę po poprzedniej. Najpierw głośno było o ich ogromnej wpadce z miejscem nagrywek. Jeśli ktoś nie widział ostatniego odcinka, to przypomnę. Cały materiał został nagrany na terenie byłego obozu koncentracyjnego I obozu pracy w Płaszowie. I choć część osób próbowała bronić tego, że nagrywali tylko na kamieniołomie, to wciąż był to teren obozowy, gdzie podczas drugiej wojny światowej dziesiątki tysięcy ludzi przeżyło niewyobrażalne rzeczy. Tymczasem Faza biegała tam przed klaunami i nagrywała rozrywkowy content. Nic dziwnego, że internet wybuchł. Dla wielu osób był to po prostu brak szacunku graniczący z profanacją miejsca pamięci. Ale na tym się nie skończyło. Kolejna afera. Tym razem z udziałem Michaliny i Friza w najnowszym materiale Fazy. Między Michaliną a Frizem doszło do ostrej wymiany zdań, która od razu została podchwycona przez internautów. Chodziło o to, że Michalina pod kamerą odmówiła wykonania jednego z challenge'y. Reakcja Karola była wyjątkowo chłodna. Friz powiedział jej, że nie powinna od razu mówić nie, tylko zrobić to w taki sposób, aby grupa mogła zaproponować kompromis i kontynuować scenariusz.
To jest rozmowa z rana, nie?
No.
Pytałem cię, co zrobisz, jeżeli będzie coś, czego nie chcesz. I właśnie zrobiłaś zupełnie coś innego niż to, co mi powiedziałaś i to, co ja wam powiedziałem, żeby zrobić.
No. No ale myślisz, że właśnie, że no w sensie chciałam po prostu pogadać z nimi poza kamerami, co nie? Czy jakby jak robimy?
Nie, Malwinka, teraz zrobisz, bo pani ci powiedziała, że jest preparat, który to zmyje, no.
No tak, tak, no tak to bym nie zrobiła.
A, a, a normalnie też to można y, nawet peelingiem cytrynowym, po prostu to w dwa dni schodzi po czterech myciach. Chodzi bardziej o twoją reakcję, no. Właśnie, no i to jest to, nie?
No wiem, bo ja się po prostu zdenerwowałam, że wiesz, że jakby my robiliśmy wszystko, czego na przykład oni by nie chcieli i tak dalej, a no ja też tego bardzo nie chciałam i im to już mówiłam dużo bardzo razy, że tego akurat bym nie chciała robić, a oni to zrobili, więc po prostu się wkurzyłam.
To... Moim zdaniem po prostu, no, graj, że to jest odcinek, że mówisz, że tak, ale jednocześnie prosisz, żeby tego nie zrobić. I wtedy chłopaki wiedzieli, że powiedzą ci, że, e, że właśnie jest opcja, że można to zmyć w dwa dni, nie? Tylko jak ty od razu wleciałaś jakby z tym, że nie no, chłopak, nie, stop, poza kamerami ja tego w ogóle nie zrobię, nie ma w ogóle takiej opcji. No to to już jest koniec, to jest koniec, koniec nagrywania.
No bo ja myślałam, że tego się nie da zmyć.
Znaczy, według mnie coś by się wykombinowało, tylko chodzi o reakcję bardziej. W sumie dobrze wiem, że nie chcesz, jakby i byśmy pewnie tego nie zrobili tobie, po prostu chodzi
Wiem.
No.
o to, żeby pod odcinek jakieś emocje były.
Wiesz, ciężko jest kontynuować odcinek, bo nie da się tego, nie da się tego przeciąć już w tym momencie w żaden sposób, nie?
No tak.
Nie no, Malwina normalnie tak nie robi, tylko się zestresowała, bo o tym to się zawsze bała, że to będzie miesiąc taki czy coś.
No nie wiem, w sensie często tak jest na przykład.
Nie, no ja nie uważam, że to jest często.
To jakoś to się da zrobić.
Ja uważam, że Malwina...
Nie, ja uważam, ja uważam, że czasem się zdarza.
No zdarzyć się zdarzy, ale nie uważam, że to jest często. Jakby Malwina i tak jest bardzo...
Nie, to jest tak raz na dwa tygodnie.
No tak.
No nie przesadzaj.
Nie, raz na dwa tygodnie.
Dobra, potem problemy przegadamy i teraz skupmy się na odcinku.
Po prostu... Stosowała.
No.
Przerywanie nagrywek zawsze zabija vibe, nie? Zawsze.
Mhm. Trochę za mało na tym odcinku widać, że jestem tak aż tak wkurzona na to opalenie.
No nie widać.
Internet odebrał to jednoznacznie. Frizowi zależy tylko na nagraniu reakcji pod kamerę, a nie na uczciwej komunikacji czy komforcie uczestników. Po aferze z Płaszowem to kolejny cios w wizerunek projektu, bo ludziom coraz mocniej zapala się lampka, że w fazie najważniejsze są zasięgi i wiralowy moment, a nie autentyczność. Dajcie znać w komentarzach, czy waszym zdaniem Friz miał rację, czy jednak jego podejście poszło o krok za daleko.
Kilka dni temu na kanale Fusialki pojawił się odcinek z Trombą, w którym influencerka postanowiła wypytać Mateusza o rzeczy, które najbardziej ciekawią widzów. I trzeba przyznać, że Tromba był wyjątkowo szczery. Jedno z pytań dotyczyło tego, czy kiedykolwiek zdecydował się zablokować kogoś z byłej ekipy. Mateusz przyznał, że do blokowania nigdy nie doszło, ale w pewnym momencie wyciszył ich konta, żeby nie dostawać powiadomień o tym, co publikują. Jak sam powiedział, po prostu nie chciał co chwilę widzieć ich treści, zwłaszcza w tamtym okresie.
Pytał.
Przedostatnie pytanie. Kogo z ekipy zablokowałeś po rozpadzie? I czy była taka osoba?
Nikogo nie zablokowałem.
Nikogo. Okej.
Ale powyciszałem sobie, żeby nie widzieć, co, co wrzucacie.
A kogo?
No wszystkich, <laughs> no tak. Kurczę, bo właśnie to jest ten znowu ten zbiór negatywnych, że my się nakręcaliśmy, wy gdzieś tam też. I my się nakręcaliśmy i ja po prostu byłem taki, że wręcz mnie po prostu to, nie wiem, wkurzało, że widzę, ale nie chciałem robić jakichś większych dymów, no to nie dawałem jakichś unfollowów albo jakichś bloków, to już w ogóle, nie? I no Jezu, no takie, takie czasy, no wysokie emocje.
Dobra.
Tromba zdradził też, jaki był najgorszy moment jego życia i raczej nikogo nie zaskoczyła odpowiedź. Influencer przyznał, że był to czas gigantycznej medialnej afery związanej z odejściem z ekipy. Zaznaczył jednak, że sam hejt to nie wszystko. W tym samym czasie miał ogromne problemy w związku z Marcysią, a do tego czuł się totalnie odizolowany od ludzi, z którymi mógłby nagrywać content na YouTubie. Jak sam powiedział, to był moment, w którym wszystko nałożyło się na siebie jednocześnie i psychicznie go to zmiotło.
Dla ciebie najcięższa. I czy taka w ogóle była?
No, najcięższe dla mnie no to była końcówka dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy w moim życiu prywatnym układało się bardzo źle, kiedy po prostu no, miałem jakieś tam takie trochę konflikty też z Fame M M A, które dawało mi walki, ale później, że niby tych wa-, że niby tych walk nie będzie. Ja byłem bardzo pogubiony i taki, że nie wiedziałem co robić, wypalony totalnie, bez w ogóle jakiejś takiej iskry.
A to był czas rozstania z Marcysiem, czy to nie był czas rozstania?
To było trochę przed. Byłem wtedy w Warszawie, nie byłem, nie miałem wokół siebie w ogóle ludzi, nie miałem nawet z kim jakbym chciał nagrywać, robić jakieś rzeczy, nikogo nie było.
Okej, okej. Okej.
No i kurczę, miałem wtedy okres, w którym teraz powiem, no po prostu brzydkie słowo, tak mi najbardziej pasuje. No ludzie po prostu jebali mnie za to, że nic nie robię i nie wykorzystałem szansy, a to w moim, w moim tam, tamtejszym czasie, w którym y, byłem psychicznie sam zgnieciony sam sobą, no to mnie jeszcze bardziej dobijało, nie?
Mhm.
Wrzuciłem TikToka, wyzwali mnie pod TikTokiem. Wrzuc-, coś, pamiętam, że próbowałem coś wtedy, jakąś nawet muzykę zrobić, to pisali pod, to, to wyzwali mnie pod muzyką. Wrzucałem posty na Instagrama, wyzwali mnie pod postami na Instagrama. Wpisywałem cokolwiek na Xie, wszyscy mnie wyzywali i jak cokolwiek próbowałem robić, no to po prostu moja postać była negatywnie odbierana. Powstał w ogóle jakiś film wtedy, że jak stałem się bucem, czy coś takiego. Wiem, że bardzo duże piętno na tym, wiesz, po pierwsze związek, po drugie jakby zakończenie ekipy, po trzecie to, że to nowe miejsce Warszawa, to, że ja, nie wiem, wymyśliłem sobie, że ja będę freak fighterem, nie?
To nowe miejsce też, że byłeś właśnie sam, nie?
To w ogóle było debilne z mojej strony, bo ja, bo ja nigdy nie byłem taki, ja, żeby być we freak fightach, to albo trzeba Robić ogromne zasięgi, żeby nie musieć robić kontrowersji, a ja nie robiłem już wtedy w ogóle zasięgów, więc musiałbym robić kontrowersje. I pamiętam, że Pamiętam, że nawet oni mnie podjudzali na przykład, żebym e, konopa, żebym się z konopem bił, to nawet jak on coś napisał kiedyś na jakimś Twitterze, to mu właśnie coś odpisałem, tak, ja tak nie robię.
No i poddymki jakieś też. Specjalnie, żeby...
Ja musiałem upaść do takiego prawie dna, ale żeby tak, wiesz, podnieść głowę i widzę, widzę, widzę siebie z przyszłości, wiesz, podając sobie rękę, że chodź, że będzie dobrze, nie?
Mhm. No ale właśnie, no i...
Że musisz sobie pomóc.
No nie, no ale teraz chyba uważasz, jesteś zadowolony chyba z tego, nie?
Jestem bardzo zadowolony.
Dajcie znać, czy oglądaliście ten odcinek i co waszym zdaniem Tromba jeszcze mógłby ujawnić w przyszłości. Chyba już nikomu nie muszę przypominać, że w aktualnej edycji Tańca z Gwiazdami bierze udział Bagi z Dresscode, który jest jednym z ulubieńców zarówno jury, jak i widzów. Odbiorcy regularnie chwalą jego progres, energię i to, że faktycznie zostawia serce na parkiecie. W poprzedniej edycji również mieliśmy reprezentację internetu i była to Julka Żugaj, która co prawda nie wygrała, ale dotarła aż do finału, zyskując ogromne wsparcie fanów programu. I jak widać, doświadczenie w tańcu sprawiło, że Julia czuje się całkiem swobodnie w roli komentatorki występów innych. W swoim najnowszym filmie na kanale influencerki pojawiła się sekcja, w której Julia oceniała ostatni taniec Bagiego. I choć występ ten zebrał naprawdę świetne opinie, także od osób, które normalnie średnio przepadają za Bagim, to najwyraźniej Julia miała zupełnie inne odczucia. W swoim materiale dość surowo skrytykowała choreografię Bagiego oraz sposób, w jaki ją zatańczył.
O Jezu, o Jezu, przepraszam. Co to jest?
To jest taki trochę Tomasz Karola. Nie wiem, co mam zrobić.
Ale jak on... Ej, przysięgam, nie czekajcie, co tu się dzieje? Ale ty, ale co on robi tutaj w ogóle?
Bo...
Co to wrócił Bagi z pierwszego odcinka nagle?
To jest, to jest, to jest właśnie Michał.
To, to jest właśnie Michał. Znowu ma ten przyruch, że zanim zaczyna tańczyć, to robi... No, ale on tak robił w pierwszym odcinku, Bagi już się przecież nauczyłem!
Przestań! Przyrób!
Kurde, ja nie wiem, co mu się stało.
Bagi.
Jest jakiś kwadratowy.
Taki, no taki wujkowy trochę.
Że on już tak ładnie był w tej ramie ustawiony. Bagi, czy ty po prostu nie ćwiczyłeś? Czy ty nie ćwiczyłeś do tego odcinka? Proszę się przyznać.
Ta opinia kompletnie nie spodobała się odbiorcom. W komentarzach zaczęło pojawiać się mnóstwo uwag, że Julia jest zbyt surowa, szuka dziury w całym albo próbuje oceniać z pozycji eksperta, chociaż sama, zdaniem niektórych, w programie wcale nie była idealna. Pod jej adresem posypały się przytyki, a frustracja widzów była naprawdę wyraźna. Internauci jasno dali do zrozumienia, że ich zdaniem jej krytyka była niepotrzebna, przesadzona i kompletnie nie pokrywała się z tym, co większość osób myślała o występie Bagiego. Na dzisiaj to będzie już wszystko. Zachęcam Was do zostawienia suba.